Hej wszystkim, zapra- hej wszystkim, zapraszam Was na film na moim kanale. Nowy film mm, pod tytułem Unboxing number one. No, zaczynajmy. Jest to unboxing od tej klaczy z jeźdźcem z Horse Clubu, z Schleicha. To jest, jeśli z czego dobrze pamiętam, to jest chyba Hanna. Ale nie wiem, mm, jeśli mi odblokują komentarze, to mi powiedzcie, jak ona się nazywa, a to jest Mystery. No dobra, bierzmy się za może odpakowywanie tego. Tak, muszę odpakowywać to jedną ręką niestety. No ale lepiej tak niż w ogóle. To może zacznijmy od ucięcia tutaj. Opa. Byleby popręgu nie przyciąć, bo będzie słabo. Dobra, czekajcie, wiecie co, zaraz wracam. No. Udało mi się ustawić jakąś kamerę. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I tak, zaczynamy od odblokowania strzemion. O, przycięłam. Tutaj jedno, jak widzicie. Nie wiem, czy widzicie. Już mam ucięte. To już ucięłam. A, jakbyście słyszeli jakieś tupanie, to znaczy, że mój pies chodzi. A zaś było, był z nią filmik. Więc dobra. Rozpakowuję dalej. Zaraz znów do Was wracam. No, odblokowałam już jeźdźca. Jest śliczna, normalnie mi się podoba. I, o Jezus, nie mogę złapać zooma. Ma taką śliczną bransoletkę z podkową. Nie wiem, czy to widać. Dobra, nie mogę znaleźć zooma nigdzie, totalnie. Może jakbym tak położyła. Złapała zooma z daleka i powiększyła. O, ma śliczną tą bransoletkę. I nie wiem, czy oglądaliście już taką bajkę. Ona się nazywa Mustang Duch Wolności. I ona przypomina Pru i jej konia Ślicznotkę. Bardzo mi to przypomina. Dobra, rozpakuję dalej tą klacz i zaraz wam zrobię mini recenzję. Tak, uwalniam tą klacz i teraz ma kopyta w górze i wygląda, jakby dębowała. Dobra, odblokowałam już ją, jest śliczna. Ale ludzik jeszcze nie. Dobra, mm, to co? Możliwe, że jutro będzie inny kanał, inny odcinek o tym, jak szybka recenzja będzie ich. A teraz życzę wam miłego wieczoru, nocy. No i pa! Pa, pa!